Ostatnio też taką dyskusję zauważyłem na sieci, która niestety się pojawia i wraca w kółko, że gdzie jest easy mode w tych grach, albo z drugiej strony nie przeszedłeś Elden Ringa, jeśli grałeś z włączonym monitorem i tak dalej.
<laughs> A nie, no to akurat to drugie to tak, to faktycznie jest troszeczkę dziwne. Taki elitaryzm się wytworzył, prawda?
Tak, wiesz to, i to z obu stron jest taka straszna skrajność, nie? Bo jest teraz głośna drama z tym, że pani influencerka nie mogła zapauzować gry, jak karmiła dziecko, czy zajmowała się dzieckiem i zginęła w Elden Ringu i że gdzie jest pauza, gdzie jest tryb łatwy i tak dalej. No a właśnie z drugiej strony jest ten elitaryzm, że jak używasz tych dusz, tych ash spirits, to nie przeszedłeś gry, jak używasz tarczy, to nie przeszedłeś gry, jak używasz tych broni, które uważane są za mocne, to nie przeszedłeś gry, jak przywołujesz innego gracza do pomocy, to to samo i to
Jak grasz w grę, to nie przeszedłeś gry. Aha.
myślę, że tutaj warto powiedzieć, że Miyazaki ostatnio w najnowszym wywiadzie, teraz nie chcę skłamać, do czego on był ten wywiad, bo zapomniałem, czy to był Newsweek, czy to był Bloomberg, czy to był jakiś inny serwis. Nie jest to istotne, ale może w link zostawimy w opisie. W każdym bądź razie jest bardzo fajny wywiad z Miyazakim i on powiedział, że on generalnie nie lubi grać w te gry, które tworzył już jakie wydał, bo widzi tam tylko bugi i to, czego nie mógł tam wrzucić, ale ogólnie, że on jest strasznie słaby w Soulsach. I on uwielbia grać w te gry, ale jako gracz to on jest znacznie lepszym jest architektem tych gier niż graczem, więc on, żeby przejść te gry, to używa wszystkiego, co może. Najbardziej popsutych buildów, wszystkich ashów, przywoływania graczy, wszystkiego, co może zrobić, żeby skończyć tę grę i zyskać tą satysfakcję. I to jest chyba taki właśnie też taka myśl, która jest właśnie dobra na zakończenie, że te gry, szczególnie dodatek, to jest tak wysoki challenge, to jest takie wyzwanie, że jeśli chcesz sobie samemu robić trudniej i chcesz sobie stawiać przed sobą jeszcze większe wyzwania, spoko, jakby ta gra ci to umożliwia. Droga wolna, ale jeśli chcesz po prostu przejść i mieć satysfakcję, że przeszedłeś bardzo dobrą grę RPG, warto moim zdaniem jak najbardziej nie bać się używać wszystkich narzędzi, które gra oferuje. I to są legalne, <laughs> że tak powiem, Wszystko jest w tej grze zaimplementowane, zrobione dla ciebie, żebyś mógł ją przejść, żeby osoba, która nie ma jakichś super skilli,
Też mogła się tą grą cieszyć, prawda?
tak, super skilli po prostu.
Przypomina mi się, przepraszam, że ci wejdę w słowo, przypomina mi się cytat z takiego starego anime, który zresztą sam mi poleciłeś, Hacksign, na temat gry MMO, gdzie jedna z postaci w pewnym momencie mówi, to tylko gra, graj w nią w sposób, który sprawia ci najwięcej przyjemności.
Chciałem...
I tak mi zapadł w pamięć ten jeden cytat z tej historii. Idealnie tu pasuje.
No tak, dokładnie tak. No gra ma być przyjemna, gra ma być zabawą dla ciebie. Jeśli lepiej się bawisz, stawiając sobie dodatkowe wyzwania, pewnie, ale nie narzucaj ich nikomu innemu. Niech każdy się tutaj bawi tak, jak chce, tak? Jedyne może, gdzie postawiłbym osobiście granicę, to jakieś tam cheatowanie, bo jednak gra, duży, duży, duży aspekt tej gry polega na tym, żeby przezwyciężać te trudności, które na początku w ogóle wydają się takie absolutnie niemożliwe. Nie wiem, gdzie ja zabiję tego bossa, bo załatwił mnie w 5 sekund, nie? A potem piąta próba, 10. próba, czasem 20. próba i nagle się okazuje, że się nie tylko dało, ale tak się go nauczyłeś, że praktycznie nie straciłeś w ogóle HP przy tym, tak? A jeśli jest 20 z kolei i 30 próba, gdzie idzie ci nadal źle, no to też warto sobie przyzwać tych innych graczy, którzy w ogóle jest masa ludzi w tym dodatku, którzy tylko czekają na znakach przy bossów, żeby ich przyzwać i żeby pomóc. Bo to jest wielka frajda też sam zresztą jak pokonuję jakiegoś bossa, to pierwsze co robię, to stawiam swój znak przed wejściem, bo już wiem jak go pokonać, żeby pomagać innym, bo to jest nie dość, że dostajesz fajne przedmioty za to, to jeszcze no jest to przyjemność, tak, pomagać komuś i uważam, że też to community powinno być właśnie takie, że jeśli rzucamy się na grę, której znakiem charakterystycznym jest wysoki stopień trudności czy jakieś wyzwanie, to wszyscy powinniśmy sobie po prostu pomagać.